Katowicka sto dziewięćdziesiąt to adres, który nic nie mówi wielu mieszkańcom Chorzowa. Dla lokatorów mieszczącej się tutaj noclegowni jest to jednak drugi i często jedyny dom. Placówka prowadzona przez Górnośląskie Stowarzyszenie Społeczne Odnowa od połowy stycznia przeżywa prawdziwe oblężenie.
W tej chwili na placówce Chorzowskiej Noclegowni znajduje się sześćdziesiąt osiem osób. Zgodnie z umową, którą mamy podpisaną z O P S-em, mamy czterdzieści, mamy mieć czterdziestu pięciu mieszkańców. W tej chwili jest pełne obłożenie, także i przyjmujemy ze względu na mrozy i, i po prostu pogodę, przyjmujemy każdego. Każdemu zapewniamy nocleg. Bez względu na to, czy to jest to mieszkaniec gminy Chorzów, czy okolicznych gmin, każdemu ten nocleg zapewniamy i gorący tam napój, czy jakieś tam kolacje zrobienie, każdemu to zapewniamy.
A proszę powiedzieć, kto do Was trafia najczęściej? Czy są to osoby starsze, młodsze? Jak to teraz wygląda?
Więc zmieniła się generacja osób bezdomnych. W obecnej, prowadząc ten ośrodek od dwa tysiące dziesiątego, czyli cztery lata, przede wszystkim zmieniła się generacja osób bezdomnych, to znaczy bardzo dużo trafia osób w wieku od dwudziestu do trzydziestu lat. Powodem przede wszystkim jest, że rodzice nie potrafią sobie poradzić z młodym pokoleniem i po prostu wyrzucają, wyrzucają, bo nie są to rodziny patologiczne, a nie poradzą sobie z wychowaniem młodego młodzieńca. Są też że osoby, które opuszczają zakłady karne, też tu jako młoda osoba trafiają. Poza tym dużo jest osób w podeszłym wieku, czyli w przedziale tym sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Tutaj <clears throat> na Chorzowskiej Noclegowni mamy też osoby niepełnosprawne po udarach, na wózkach inwalidzkich, osoby niewidzące. Ci ludzie też potrzebują pomocy.
A jak sobie radzi w tym roku Chorzowska Noclegownia z tym przypływem osób potrzebujących? Czy rzeczywiście dacie radę przyjąć jeszcze więcej osób, gdyby zaszła, zaszła taka potrzeba?
Gdyby zaszła taka potrzeba, to my przyjmiemy każdego. Przy stanie sześćdziesiąt osiem osób mamy zapeł-, zapełnione wszystkie pokoje. W tej chwili zaczęliśmy <clears throat> zajmować świetlicę. Ja tutaj bym chciała podziękować przede wszystkim mieszkańcom Chorzowa, którzy po prostu w ciągu całego roku wspierają Chorzowską Noclegownię. Czy to meblami, czy to odzieżą, czy pościelą. Też bym chciała w tym miejscu podziękować sponsorowi noclegowni, restauracji Kartel, która nigdy nie zapomina, dwa razy w roku organizuje nam święta, czyli Bożego Narodzenia, Wigilię i śniadanie wielkanocne.
Trudny problem wychodzenia z bezdomności narasta. Pan Leszek jest rezydentem noclegowni już od dwa tysiące dziesiątego roku, gdy stracił nogę. I wygląda na to, że pozostanie tutaj dłużej, a może na zawsze.
Dla mnie to jest bardzo dobrze. W porównaniu z innymi noclegowniami to to jest super.
Jak to do tego doszło, że trafił pan do noclegowni i mieszka pan tutaj tak długo?
No nogę mi obcięli, no i, no i musiałem tu przyjść. No i tyle.
Czy dla takich osób jak pan po przejściach nie ma, miasto nie ma takich mieszkań zabezpieczonych?
Oni mają mieszkania, tylko nie dla nas. Nie dla nas. Nas to zbywają jak... No my się w ogóle tu nie interesujemy, nie liczymy.
A chciałby pan mieszkać samodzielnie, czy wolałby pan zostać?
Wolałbym samodzielnie. Ja, ja nawet się starałem, ale tu nie ma szans.